Kamil, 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 Kamil.
Tak się cieszę, że Kamil wrócił do kampusu. Wygląda na to, że mój Bandżuś nie jest zbyt zadowolony z powrotu Kamila.
O tak!
Nasi chłopacy są jak małe dzieci. Uważajcie, chłopaki, bo zaraz opuścicie Kamila.
Kamil, Kamil, Kamil!
Mój chłopak wrócił. Bardzo za nim tęskniłam. Mandy, Kamil nie jest twoim chłopakiem. O czym ty mówisz? I też nie twoim, Steph. Więc zamilcz. Dlaczego pomalowałeś swoje usta tak jaskrawo? Nie pasuje to do ciebie. Zazdroście po cichu. Nie pomalowałam ich dla ciebie, tylko dla Kamila.
No dobra, ludzie, wystarczy. Do zoba, Kamil! Kamil, bracie, tak się cieszę, że wróciłeś. Tango, widziałeś, jak poniosłem Kamila jedną prawą ręką? To wszystko dlatego, że moja prawa jest bardzo silna. Zawsze trzyma w niej kij. Widzę, że podobało wam się rzucanie Kamilem. Lizusy. Banjo, dlaczego się wściekasz? Sam chciałeś, żeby Kamil wrócił na kampus. Chciałem, ale zmieniłem zdanie. Kamil nie jest moim przyjacielem. Jest naszym rywalem. Ale jesteś żałosny. Słuchaj, uważaj na swoje słowa. Przecież ja jestem twoim kapitanem i ty, mam cię dość. Chodźmy na trening. Banjo, nie możemy ominąć treningu dzisiaj? Odpocznijmy. Swoją drogą Kamil częstuje wszystkich pizzą. Ty jesteś głuchy czy co? Powiedziałem, odbiegnij, ćwicz. Żadnej pizzy. Banjo jest naprawdę taki głupi. Mam dość tych treningów. Chodźmy, bo znowu będzie krzyczeć. Hehe, dziewczyny, mój brat wrócił. Co, Kamil, to może pójdziemy do kawiarni i zjemy pizzę? Chodźmy.
Witaj, Kamil. Tak się cieszę, że wróciłeś. Tak bardzo za tobą tęskniłam.
Hej, Mandy. Ja też się cieszę. Chodźmy.
Ale głupek. Chłopcy, zaoferujcie trochę popcornu nastolatkom. Tylko sprzedajecie lemoniadę jak na razie, a popcorn siedzi i się psuje.
Zawsze sugeruję, ale bańka wcale nie próbuje. W tym miesiącu w ogóle nie zapłaciłbym mu pensji.
Hej, kochana, tak. Twój chłopczyk pracuje, sprzedaje lemoniadę i popcorn.
Do kogo on mówi?
Nie wiem, z jakąś dziewczyną.
A co jakbym cię wziął tego miesiąca do parku rozrywki? Głupie lody, watę cukrową. Pojedziemy też na kucyku. Stać mnie, pracuję i mam pieniądze.
Bańka, co ty robisz? Zwariowałeś? W tym miesiącu nie otrzymasz zapłaty, bo nie sprzedajesz popcornu.
Ha, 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 ha.
Ej, to niesprawiedliwe. Sprzedałem najwięcej popcornu i uśmiechałem się do każdego klienta. Adrian liczy tylko pieniądze.
Ponka, spójrz, z kim rozmawiał przez telefon.
Zobaczmy. Śmiałek?
Kto to w ogóle jest?
To nie wasz interes.
Sprzedawaj popcorn i mniej rozmawiaj przez telefon w pracy.
Frajerzy, nalejcie nam lemoniady. Poproszę popcorn! Walcie się, żadna lemoniada i popcorn! Wy grube lenie, lecicie na trening! Hmm, ten Banjo jest taki męczący, nie chciałbym być w jego drużynie.
Frajerzy, mogę wypić szklankę lemoniady? Potem wam dam pieniądze, jak dostanę pensję.
Bez problemu. Cztery dolce i będziesz miał lemoniadę, oficerze Czesiek.
Haha, co wy chciwy czy co? Proszę bardzo, cztery dolce.
Dylan, daj oficerowi Cześkowi lemoniadę.
Dobra, nalewam.
Zapraszamy ponownie, oficerze Czesiek.
Ta.
Wow, czy to prawda, że Max jest w szpitalu? Tak, zgadnij co? Spadł ze schodów i się złamał.
Lekarze powiedzieli, że on już nie będzie mógł pracować na terenie kampusu. Teraz nie mamy nauczyciela.
Biedny Max.
Witamy, ponownie, Kamil.
Witamy ponownie, Kamil.
Mua. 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 Kamil, przygotowałyśmy dla ciebie pączki. Laura, dlaczego kłamiesz? Nie przygotowałyśmy ich. Kupiłyśmy je w sklepie ze słodyczami. Typowa Laura. Oszustko pierd. Tada!
Wow, kocham pączki.
Puzel! Pączki nie są dla ciebie, są dla Kamila.
Właściwie Kamil to mój ziom. Wezmę sobie jednego.
Uwaga, uwaga! Oficer Czesiek mówi. Wszyscy nastolatki muszą się udać na zajęcia. Powtarzam dla tych, którzy mają problem ze słuchem. Wszystkie nastolatki mają iść na zajęcia. Wszystkie nastolatki mają iść na zajęcia.
O, coś wielkiego znowu się dzieje na kampusie. Hmm, pewnie frajerzy znowu coś knują.
Chodźmy dowiedzieć się, czego on chce.
Dziewczyny, mogę jeszcze jednego?
Nie! Kurde, czego chce ten Czesiek? Tak, zachowuje się, jakby był jakimś twardym policjantem. Dobra, dziewczyny, idziemy.
Tak, twój malusi wrócił. Tęskniłem za tobą, mój cukiereczku kochany.
Ankę, rozłącz się! Już mnie denerwujesz!
O, napisali na czasie kampusowym, że Czesiek chce wszystkich widzieć w klasie. Coś musiało się stać.
Dobra, kochanie, jestem zajęty. Mam dużo pracy, muszę zrobić więcej pieniędzy, żebyśmy mogli jeździć na kucyku.
Dobra, chodźmy! Nie chcę być ostatnia!
sto czterdzieści osiem, sto czterdzieści dziewięć, sto pięćdziesiąt. Szkolenie zakończone, drogie panie. Mamo, nie czuję rąk. A teraz podnieś tyłki i jazda na zajęcia. Oficer Czesiek zbiera cały kampus i nie będzie na nas czekać. Kaka, co jest nie tak z Benjem? Wygląda na to, że zupełnie zwariował. Kim on myśli, że jest strażnikiem? Chodź już szybciej, bo zaraz znowu coś powie.
Ci frajerzy znowu się spóźniają. Znowu jesteśmy ostatni, jak zawsze.
Oficerze Czesiek, czy mogę zapytać, po co nas tu wszystkich wezwałeś? Tak, czy mógłbyś się pośpieszyć? Cały czas musimy sprzedać dwadzieścia cztery kubki lemoniady i dziesięć kubków popcornu.
Hej, kochana, nie mogę teraz rozmawiać. Jestem w pracy i zarabiam pieniądze. Moja kochana dzwoniła. No dobra, widzicie to? Pan Max tutaj siedział. Ale Maxa już nie będzie na kampusie. Więc teraz ja tu siedzę.
Co?
Co? Banjo, teraz Czesiek ma być naszym nauczycielem? O nie, to ochroniarz i tyle.
Ogólnie rzecz biorąc, jestem teraz waszym nauczycielem. Będziecie mi posłuszni, a inaczej zamknę was wszystkich w szafie i zgaszę światło.
Czesiek, nie zgadzam się, nie możesz być nauczycielem.
Haha, nie pytałem się, czy się zgadzasz, czy nie.
Ja też jestem przeciwny temu, żeby Czesiek był naszym nauczycielem. Jak ochroniarz zostanie naszym nauczycielem, wszyscy będziemy głupi. A ja nie chcę być głupi.
Ha, Puzel, zdradzę ci mały sekret. Już jesteś głupi.
Nie jestem głupi.
Czy on kompletnie oszalał?
Kochanie, nie mogę rozmawiać. Mówiłem ci, pracuję. Zadzwonię do ciebie później.
Czesiek, czy ty na siebie nie bierzesz zbyt wiele? Nigdy nie będziesz nauczycielem. Zapamiętaj to sobie.
Mandy, nie jesteś już moją rozkazówką. Jesteś w ogóle zwolniona. Nie jesteś już administratorką.
Ale teraz popełniasz błąd. Wstawaj i idź pilnować kampusu.
Nie, nie pójdzie. Znajdź sobie nowego ochroniarza.
Jak ochroniarz może być nauczycielem, to ja też mogę być. Przecież umiem na przykład kręcić piłką na palcu. Tango, siadaj! Jesteś koszykarzem, Antile!
Czekajcie chwilę, to ja jestem najmądrzejsza z was. A ci, którzy są najmądrzejsi, mogą być nauczycielami. A tak poza tym jestem honorową uczennicą. Hej, nerdzie, jeśli jesteś taka mądra, opowiedz nam, jaka jest stolica Chin. Pfe, mogłabyś zapytać coś bardziej skomplikowanego. Stolicą Chin jest Pekin. Oliwka, zapytaj, jaka jest stolica Luksemburga. Tego ona na pewno nie wie. Jaka jest stolica Luksemburga?
O, to jest trudne. Nigdy o tym nie słyszałem.
Stolicą Luksemburga jest Luksemburg.
A powiedzcie stolicę Honduras.
Ha, Honduras.
Kaka, o czym ty mówisz? Co to jest Honduras?
No jest serio taka republika i nazywa się Honduras.
Nie ma takiej republiki, a to oznacza, że nie ma też stolicy.
Ale nie, Honduras istnieje. A jej stolicą jest Tegucigalpa. Kaka, skąd to wiesz? Moja ciocia mieszka w Hondurasie.
Hmm, Kochani, zachęcam do głosowania. Kto jest za tym, żeby oficer Czesiek był naszym nauczycielem?
Ja!
Nie możesz głosować na siebie. Hm, oficer nauczyciel? Ja będę nauczycielką, ponieważ ja byłam zastępczynią pana Maxa. Nie!
Nie! No wybierajcie jak chcecie. Będziecie żałować, że mnie nie wybraliście.
Przecież my nigdy nie zdecydujemy, a pilnie potrzebujemy nauczyciela. W takim razie niech fani zadecydują. Kochani, napiszcie w komentarzach, kto z nas ma być nauczycielem. Dajcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie dzwoneczek i czekajcie na nowe odcinki. I wszyscy?
Pa, pa!
Pa, pa!
Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. You should go, go and get out, I'll make you regret it. I, I, someone like you should worry about. Maybe it's you who's upside down, and I'm not like you, I don't think that you get it. I, I, I don't wanna.